W Hide and Seek. Już się tutaj mapa zaczęła i zagłosowałam na dom. O, i ja się chowam. Pomidor. Dobra, nie, ja chcę być. Czym ja mogę być? Dobra. O. Dobra. Jestem bananem, bo ja to fanka bandy banan. A to tu. <laughs> Fajna muzyczka. Ale że mnie nie zauważyli. <laughs> Albo ktoś zginął, no albo ktoś zrobił reset charakter. I do końca nie wiem jeszcze, o co chodzi w tej grze. No i tylko jeden szukający został, nie? <laughs> Hello there. <laughs> Nie. Czyli jak kogoś gonią chyba, to jest taka muzyczka. Pyk. <laughs> No nie wierzę, no ale ten szukający naprawdę jest jakiś mega słaby, nie? No i ale wygrałam. <laughs> O, coś dostałam. Nie wiem co, ale coś na pewno. Uuu! Co? Od kiedy ja umiem robić salto? Op. Op. No nie, padłam. Uj. Playground, plac zabaw, o yeah. Będę mogła być zjeżdżalnią. O. <gasps> O! Ja jestem szukającym. O, dołączył ktoś. Zobaczcie. No proszę bardzo. Na pewno. Na pewno złapię wszystkich. Idę na drzewo. Czy ja mogę wejść do opony? Nie. Ale zobaczcie, to jest taki wiosenny klimat. No tak, no bo zaraz wiosna, nie? Przepękamy tą zimę. Mam nadzieję, że moje usta też. Okej. No i tutaj już. No nie! O, tam, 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 tam. No nie! Ktoś jest drzewem. No nie, ja nie mogę złapać. Haha! I co ze mną się nie zadziera? Prezent! No. O, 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 o! I co? Seekers win. Tak było Seekers? Seekers. Uj, uj. Uj, jeziorko nawet jest. O, zobaczcie, lewituje. Ale ekstra. <laughs> Co? Miasto i ja w mieście chcę być chowającym. I jestem chowającym. Tak jest.
Latarnią. No, tych latarni jest trochę dużo. Pachołek? Też nie. O? Mogę być tym autem. No to nie wiem. Udam, że auto jest. Nie wiem gdzie, nie wiem. Bo to też musi mieć sens. Gościu, no idź stąd. <laughs> Uuu, moja kuzynka szuka. Szybko worek na śmieci. Fajna jest ta muzyczka. Mam nadzieję, że nie usłyszycie. <laughs> Ej no! Ej no co jest? No za każdym razem tak jest, nie? <laughs> Oni nie kumają, nie? No i tylko Marysia została. Hello! <laughs> Uciekam! Ale hiders win. Ale było śmiesznie. Ale gdybym się nie ruszała, to by na pewno mnie nie znalazła, nie? No nie, spadł. Czy ja tu doskoczę? Nie. Ti, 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 ti. I piratę. Ja chcę piratem być. No nie, ja nie chcę w domu. W domu to ja ciągle siedzę. O, jestem seekerem. Okej, Marysia się chowa. Jest ciekawie. Co to za helikopter ze mną był?
Kurczę, myślałam, że doskoczę. Dla mnie za dużo jest tego czasu na chowanie się. Bim bam! Ale no, powiem wam, ja nawet dobrze fikołka nie umiem zrobić, nie? No i tam już kogoś widziałam, nie? No i krzesło złapane. Dorwana też. Tu? To się gwiżdże. I nie wiem teraz, kto to. Sorki, że wam trochę moja ręka zasłania. Nie wiem, czy to u mnie, czy w grze, bo jakiś pies szczekał. <gasps> Dobra, złapali. Fla. Ona się ruszała. No nie, no to nie ma sensu. No nie, czyli tym jest ona. A ile kosztuje? No wrócić. No. <laughs> Pets. I get more. O, jajeczko. Za jakieś klejnoty, które mam. 10. No dobra, pobawię się chwilkę tutaj. Co to można? Papuśka! A mi się marzy w ogóle papuga, nie? Ara. Jeśli wy nie... Co? Jeśli wy nie widzieliście filmiku, że możecie napisać tam swoje marzenia, to no polecam, nie? Polecam, tam się nikt nie może z nikogo śmiać, a jak tak będzie, no to Będzie mi przykro, nie? To będę rozczarowana, no bo słuchajcie, każdy musi zaakceptować innych marzenia. No i znowu helikopter, nie? <laughs> Hiders win. Oki. Ui! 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 Ha! Ui! No nie, nie doskoczyłam! Widzicie, oszukałam tutaj. Ale chyba poszłam nie w tą stronę. Ja chcę to. Ja chcę to! No nie biuro! Co? No jestem Hiderem. Li. Czym ja jestem? Co to jest? A telefon. Nie no, tutaj, żeby sobie tak ostał telefon. Matko, mam mało czasu. Ja chcę być tym. Jak to ma w ogóle wyglądać? Dobrze stoi czy na odwrót? Nie no, stoi niby dobrze. Oj, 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 już kogoś... Zmienię się może szybko w papiery, co? Co to za pies tam szczeka? No. To na pewno nie u mnie. To na pewno w tej grze. Przewróciłam się. Wstawaj, wstawaj. No nie! Pokaż, gdzie jest ta Amber? Amber! Ja ciebie będę miała na oku. I nie będę litosna. Trudno, nie będę. Co?
Pyk. No dobra. No okej. Co? A czemu to serduszko? Ja wiem, że zaraz są Papuśka do mnie podeszła. Mi się właśnie marzy taka zwykła, niezwykła. Żółtoskrzydła mi się właśnie marzy. Mi się nie marzy zwykła. Mi się marzy właśnie ta druga. No nie, no spadłam. Uj. A no właśnie, bo niedługo się zaczynają walentynki. Także możecie napisać, czy macie może swoją walentynkę albo crusha. No ja crusha akurat mam. Ale chłopaka nie mam. <laughs> I poluję na niego od przedszkola. <laughs> Tak śmiesznie się ułożyło, że chodzimy razem do klasy, razem do przedszkola. I właśnie bym chciała szkoła, bo wróciłam do szkoły. A już u mnie jest koniec ferii, inni zaczynają. A ja mam koniec. O, chowam się. W szkole będzie ciekawie. Co to jest za pudło? Ja nie chcę być pudłem. Albo zaraz. Ej. Będę tym. No. Nie, o nie, o nie, ja nie wiem, gdzie się ukryć. <laughs> Gdzie się ukryć? Dobra, też zagwiżdżę. Uuu, Marysia szuka. On chyba wie, że to gdzieś tu tam się kręcą. Nie wiem, czy... O.
Jezus Maria, jak się przestraszyłam. Zaczekajcie. Żeby się kampili w tym tutaj o pokoju. Nie patrzcie tak na mnie. Poruszyłam się. Było ciężko. No musi już on. O. No jak? No jeszcze ci się mózg nie odblokował. Czy ja mu za dużo pod... No widzowie, no to jest... Nie, ja będę gwizdać i gwizdać. No i no. Pokażmy mu się. Dobra. No i no co, no wygrałam z tobą, byczku. To papućka. Uj, uj, uj. Myślę, że ostatnią rundkę lub dwie ostatnie sobie zrobimy. I ja chcę się chować, bo jeszcze na placu się nie chowałam.
No nie. Ja nie chcę szukać. To jest sprawiedliwe. No widzicie? No jest 30 sekund. Nie licząc teraz. O. Konik. Popłynę sobie na koniu. W sumie to bardziej jednorożec, bo ma róg, nie? To trudno, popłynę sobie na jednorożcu. O. No nie, ja klikam przecież w ten prezent. Rok. Ktoś jest skałą. Lamp. Jak ja kliknęłam tą podpowiedź taką? Bo podobno ktoś jest skałą. Mam jeszcze minutę i 37 sekund. No. Rock, rocker, lamppost. Lamppost. No i padłam. Ale dobra, widzowie, myślę, że to była ostatnia rundka. Jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie. Chciałabym, żeby chociaż 500 łapek w górę. Ale jakbyście dobili właśnie do tego 1000, to byłabym wam bardzo wdzięczna. No co, no. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!